A to jest Halloween YouTube.
Dobra. Witajcie serdecznie w kolejnym naszym...
YouTube. Cześć, tutaj Gabrysiarakieta. Dzisiaj gramy w babcię Granny.
Dokładnie. Ja jestem Krezi, a to jest
Naprawdę ona już dwa razy mnie zabiła. Bo, ko bo koleś mnie zepchnął jeden raz, a drugi raz po prostu.
Gabrysia Rakieta. Dobra. Chodźmy, podejdźmy tutaj.
Tata, wybieram niebieskie, ale poczekaj.
No czekam za tobą.
Na trzy, dwa, jeden. No niebieskie dawaj. Ja się ciebie nie widzę. O.
Jestem. Cześć.
Dobra, e, najpierw tam. Chodź tutaj.
Na, na dół skaczemy?
No.
Dobra. Ojeju.
Oj, szybko, schody!
Ojeju, babcia!
Babiszka cię zabiła.
Oj, co ona mi tu zrobiła?
Tam był śrubokręt. Wziąłeś?
Coś ty... Znowu niebieski muszę, tak?
No.
Dobra.
Jezu! Jezu, babiszka. O nie, mnie się zabiła.
Niebieski, dobra.
Tylko stój, stój, jeszcze nie idź nigdzie. Jeszcze ja muszę.
A ja nie mam żadnej broni na babuszkę. Trzeba znaleźć, tak?
No tak, musisz zabrać. Dobra, już jestem i idę.
Dobra.
I ja idę.
O, o.
Idę na dół. Co, znów spadłeś? To nie mogłeś tak od razu.
No patrz, ale ona mnie tutaj...
Tam jest, tam jest, tam jest babiszka. O Jezu!
Ale ona mnie tutaj niszczy.
No wiem, bo, bo to jest babiszka.
No właśnie.
Babiszka niszczy. Ej, gostki mają broń.
Dobra, jestem. A tutaj gdzie ja przejdę?
Gdzie ta babiszka?
Tutaj,
Ej, no gostki.
gdzie ja tutaj przejdę?
Ej, tam ta babiszka jest. Ej, babiszka się patrzy w górę.
Co my tutaj możemy przejść? O!
O, koleś jest...
Ale skoczyłem.
<gasps> Gdzie babiszka jak nie mogło zabić?
A gdzie ja tutaj broń mogę kupić, powiedz mi?
Nie kupujesz, tylko znaleźć.
Aha, dobra.
Musisz. Musisz iść też do innych pomieszczeń sprawdzać. Ja tutaj do pomieszczenia powchodzę. Nie ma nic w klozecie, w wannie.
Mhm.
Tutaj nic nie ma. Też niczego nie ma.
No dobra, to muszę poszukać.
Na razie jeszcze nic nie mam tutaj. Tam na dole pamiętam, że był śrubokręt. Tutaj, tutaj są szafki. Mogę sprawdzić, co jest w szafce.
Tu mam mięso jakieś. <laughs>
Oko. E, no. Nie możesz chyba tego zabrać. Albo to jest przynęta na babiszkę, albo nóż.
Babiszka, tak, powiada.
No, a tam...
Mam łuk, patrz.
Gdzie go znalazłeś?
A jak ja mam go wziąć teraz?
Mam łuk.
Tutaj... No tutaj klikasz. Tata, gdzie ty jesteś?
No.
Tata, gdzie ty jesteś?
No poczekaj. Zaraz tutaj.
Tam, tam na dole w piwnicy.
No, do piwnicy poszedłem gdzieś tutaj.
O ja. Ej, ale chodź tutaj na górę, bo muszę ciebie znaleźć. Zaprowadzisz mnie.
Oczywiście.
Gdzie ty tam byłeś? Tu też chciałem dostać broń.
Oj, ktoś mi... Tu jestem.
Nie, nie. O, też zaprowadzisz mnie tutaj gdzieś?
Cześć, Gabi. Tak, chodź za mną.
No i tam na pewno.
Tutaj, tak.
I gdzie?
Tutaj było chyba. Tak, i tutaj na dół trzeba było zejść.
Dobra.
I tu jest łuk.
Pokaż gdzie.
Odwróć się.
O, dobra. Mam łuk. <laughs> Będę strzelać.
Ale do mnie nie strzelaj tutaj.
Nawet się nie da że nikogo zabić.
Dobra. Le- lecimy.
Tym strzelamy do babiszki. Tym strzelamy tata do babiszki.
Tak.
Żeby ją zabić.
To było?
Jejciu! <laughs> Babiszko! Chodź do nas tutaj. Belenelenuki.
Oj, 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 ale bym spadł. Uhuhu.
Nie udaje mi się strzelać w babiszkę. Każdy ma broń. Dawaj mi! Ja jestem odważna.
Nie schodź tam do niej. Strzelajmy wszyscy. Jak wszyscy będziemy strzelać, to...
Jestem odważna. Babiszka wchodzi!
O, ale dostałem.
Dawać! Jak?
<laughs>
Babiszka pierwszy raz wyszła do góry.
Aha, oj.
No teraz musimy uciekać.
Mówisz, że teraz? Ona już jest na górze.
No.
Ona tu skacze.
Dobra. Co? Prawda? To tutaj zostaje. O nie, spadłeś.
Idę po łuk.
Dobra. Gdzie ja jestem?
Gdzie to było to zejście? Tu jest. Dobra.
O! Cześć. Jestem.
O, ale szybko przyszłaś.
Dzięki.
<laughs> Lecimy.
Bo naprawdę przyszłam tajnym skrótem.
Lecimy z tematem.
Wiesz jakim tajnym skrótem?
Tak.
Tam, gdzie się zaczynało.
Aha.
Teraz, teraz będzie wojna.
Wojna, wojna, wojna. Teraz masz babiszkę.
Gdzie jest ta babiszka?
No, babiszka chyba wchodzi na górę. Tata, musimy szy- szybko przebiec do innego, do kuchni.
Co? No.
Musimy szybko przebiec, tata.
Ale jej tam nie ma. Jest tutaj, jest.
Musimy szybko na drugą stronę, bo widziałam ślad ręki krwi.
Co ty opowiadasz?
No, tam, tam się wychyliłam na dole i było naprawdę w szybie. Wiesz?
Tak?
No, było w szybie.
Ło!
Takie straszne to było. Taka, taka jakaś duża łapa, większą niż mamy my. Wiesz? Jakaś taka jak moje oparzenie.
No, uważaj, bo tam ona jest za ścianą.
Gdzie, Gdzie ta babiczka?
Tam. Tam była.
W kuchni?
No, tam była gdzieś.
Z tamtej strony? To ja...
Aha.
A ty nagrywasz?
Cały czas.
O, super. Ej, to... Ej, tu będzie...
Cały czas tutaj naszą rozgrywkę.
Ej, tutaj się pojawi...
Rozgrywkę naszą nagrywam.
Nie.
Oczywiście.
Krowa święta. Krowa święta tam się pojawi, wiesz?
Ale wielka kusza.
Tata! Chodź tutaj!
No.
Chyba coś znalazłam tutaj.
No, ja bym tam nie schodził teraz.
Dlaczego?
Bo tam jest... Ta babiszka gdzieś poszła. Gdzie ona poszła?
Tata, może gdzieś wyskoczyć i się przestraszyć.
A ona zaraz przyjdzie.
No to dawaj, szybko na górę.
Chodźcie do góry.
Tata, tutaj jest...
Bo ten dzwonek chyba ją przywołuje, wiesz?
Nie, bo ten dzwonek jest pułapką.
No właśnie, dlatego.
A nie przywołuje. To jest pułapka. Tata, szybko chodź tutaj do mnie.
Idę. Co tam?
Znalazłam dwa pomieszczenia, rozdzielimy się. E, ja do tego, ty do tamtego, dobra?
No ale tu byliśmy już.
Nie, nie byliśmy.
No byłem. Tutaj po łuk się chodzi.
Tak?
Idziemy razem. Gdzie jesteś?
Ja jestem gdzieś tu do góry. I boję się, że babiska zaraz tutaj będzie. Ej, a tam jest jakieś tajne miejsce.
Cześć, to ja.
Nie da się wejść po mnie. Patrz, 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 patrz. Tutaj jakieś tajne małe miejsce jest.
No właśnie widziałem, że tutaj coś jest takiego.
Może tutaj będą gdzieś ruchy pokazane.
Ale, a tutaj coś jest?
I będziemy mogli chyba wejść tam. Bo się boję, że tam gdzieś będzie.
Co ty opowiadasz? Poczekaj, a tutaj? Co to jest krzesło? Tu nic nie ma.
Tutaj właśnie nic nie ma, bo widziałam. Ale ta babiszka może... Co? Ktoś zabił babiszkę.
Poważnie?
No, no widziałam. Ty, głowa tam leżała.
Dobra, schodzimy na dół.
Ej, ja przesunęłam, ojej.
To teraz do tego pomieszczenia chodź.
Do tego, dobra.
Może coś tutaj będzie. O. Nie, tutaj nic nie było, bo tutaj...
O, to jest toaleta. Tu jakby chłopaki chcieli, albo dziewczyny siusiu.
E, tutaj też nie. Nie ma żadnych przejść. Tutaj nie.
Ja schodzę na dół.
Tata. Nie, tam może być babiszka. Jakiś otwór. Tata. Teraz ludziska nie wchodzić na dzwonek. Ja się tam wychylę. Ja się tam wychylę.
No idź.
Tata, no poczekaj.
Ło! Wiem, gdzie była babuszka. W piwnicy jest.
W piwnicy?
Tak.
Na pewno ja ją tutaj przywołałam. Bo zahaczyłam o dzwonek. No koleś! Masz, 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 masz. I koleś.
Nie te drzwi.
Nie, tu, tutaj już nie ma.
Gdzie to było to?
Ej, no niech teraz nie tam. <gasps> Ej.
To było tu?
Ej, znalazłam jakieś przejście, tata.
No poczekaj, bo ja muszę znowu łuk poszukać.
Dlaczego?
No jak dlaczego?
A no, babiszka cię zabiła.
No właśnie. Bo byłem odważny, zszedłem do piwnicy.
Tata, ja ci zaprowadzę.
Chodź za mną. Ja wiem, gdzie jest babiszka.
Tata, ale nie pokazuj mi babiszki, bo jeszcze mnie zabije.
Nie, tam jest, na dole.
Poka?
Tam jest.
Tam na dole?
Tak.
Nie wejdzie?
A? O, widzisz?
Bo... No i szybko idź!
Ona tam jest, pod spodem, w piwnicy.
Tata, idziemy teraz do tamtego pomieszczenia?
O, mam chyba... Co ja z tym mam z tym zrobić?
Musimy mieć śrubokręt.
No mam śrubokręt, no i co teraz?
Ja nie mogę nawet zabrać śrubokrętu teraz. Mm.
Ło, babuszka tu przyszła? Czy ktoś mnie zastrzelił?
Babiszka.
O, nie wierzę.
<clears throat> Jej.
No i świetnie.